Je paye, tu payes, vous payez. Bardzo jestem ciekaw, czy chcielibyście wziąć taki tani kredycik u Juliette Binoche. Tylko 10 zł miesięcznie od każdego pożyczonego tysiąca. Żadnego wielkiego oszustwa tutaj nie ma. Jest za to zwykłe złudzenie optyczne. Te 10 zł miesięcznie w skali całego roku oznacza 120 zł odsetek od każdego pożyczonego tysiąca. 120 to mniej więcej tyle, ile kosztuje kredyt oprocentowany na 22% w skali roku. Tyle, że 10 zł od każdego pożyczonego tysiąca brzmi lepiej niż 22% w skali roku. W dzisiejszym wideofelietonie nie jest to jedyne złudzenie optyczne. Teraz przyjrzymy się temu, co mają nam do powiedzenia wiewiórki i pewien motocyklista. W reklamie banku BGŻ wiewiórka Baśka karmi nas procentami, czyli tanim kredytem gotówkowym. Tanim, czyli takim, który w drugim roku jest gratis. Jeśli będziesz spłacał rzetelnie kredyt przez pierwsze 12 miesięcy, w następnych 12 miesiącach nie płacisz żadnych odsetek. Ale i tu, proszę Państwa, jest złudzenie optyczne. Gdybym wziął taki najzwyklejszy kredyt na 1000 zł, to przy oprocentowaniu oferowanym przez bank BGŻ zapłaciłbym 175 zł odsetek. Dzięki prezentowi od BGŻ-u w drugim roku oszczędzę 50 zł. Ale zaraz, zaraz. Oprócz odsetek będę musiał zapłacić też 50 zł prowizji. Wychodzi więc na jedno. Bank z jednej strony oddaje 50 zł tytułem niezapłaconych w drugim roku odsetek, a z drugiej kieszeni wyciąga nam 50-złotową prowizję. Ale największym złudzeniem optycznym są, proszę Państwa, gwarancje najniższego oprocentowania kredytu. A złudzenie optyczne, proszę Państwa, polega na tym, że oprocentowanie kredytu gotówkowego kompletnie o niczym nie świadczy. Oprocentowanie jest tylko jednym z trzech, czterech kosztów kredytu, który ponosimy. Obok opłaty przygotowawczej, prowizji za udzielanie kredytu, a przede wszystkim ubezpieczenia, które często jest obowiązkowe i pożera znacznie większą część pieniędzy niż same odsetki. Bank może więc zaoferować dowolnie niskie oprocentowanie, a i tak zarobi swoje 20% w skali roku albo i więcej.
What about him?
Wujek Stefan? Może nie.
And him?
Szwagra ciotecznego syn.
Get it with the waitress.
Powiem Wam na łóżko, że najtańszym kredytem gotówkowym, jaki znam, jest 6% kredyt Duet w Banku Zachodnim WBK. Gdybym pożyczył na te 6% 10 tysięcy złotych na 3 lata, zapłaciłbym w odsetkach 950 zł. Ale za to 1800 zł ubezpieczenia i jeszcze ponad 600 zł prowizji. Jak więc widzicie, oprocentowanie tego kredytu nijak ma się do finalnych kosztów jego spłaty. Jak się, proszę Państwa, uchronić przed tymi Złudzeniami optycznymi? No jest na to tylko jeden sposób. Pytamy w bankach o roczną rzeczywistą stopę oprocentowania, czyli RRSO. RRSO, proszę Państwa, zbiera w jedną liczbę wszystkie obowiązkowe i nieobowiązkowe koszty kredytu. Jeśli więc mamy trzy podobne kredyty na ten sam okres i na tę samą kwotę, to zawsze najtańszy będzie ten, który ma najniższe RRSO. Niezależnie od tego, co powie Wam wiewiórka, Juliette Binoche albo motocyklista w reklamie.